Cześć. Często dzwonicie do mnie z takim pytaniem, pojawia się na forach, pytacie w różnych miejscach, e-mailem i przez Messenger. I dlatego postanowiłem nagrać ten film. Króciutki szorcik. Często pytacie, że po wrzuceniu, czy macie uszkodzoną przekładnię, spodzinę, bo po wrzuceniu biegu dzieje się tak. W jedną stronę śrubą jak kręcimy, to obraca się, yy, obraca się nam silnik, a w drugą stronę jest coś takiego. Teraz wrzucę wsteczny i tu na wstecznym trzyma w obie, trzyma w obie strony. W innych silnikach może być tak, że tak samo, że tak samo jest w obie strony. Tu mamy Merkurego czterdzieści, a w drugą stronę nie idzie. Jest to jak najbardziej poprawne. W każdym silniku większym tak jest to spowodo-, jest to zrobione. W jakim celu? W takim celu, że w razie jak Wam na dużej prędkości zgaśnie silnik, to pamiętajcie, że przy dużej prędkości woda już jest twarda jak kamień. I teraz pomyślcie, śruba się kręci powiedzmy z dwa i pół tysiąca obrotów, prawie podchodzi po trzy tysiące przy przełożeniu jeden dwa, a silnik na sześciu tysiącach i gaśnie Wam momentalnie silnik. Jakie siły nagle spchającej na hamującą tutaj panują. Siły są tak duże, że potrafią, potrafią zniszczyć przekładnię. I dlatego został wymyślony taki system. Zaraz Wam pokażę na wodzie, jak on działa. I teraz silnik gasimy przy prędkości trzydzieści na godzinę, nagle, gwałtownie. I, i słuchajcie. Właśnie po to jest to zabezpieczenie, żeby potężne siły nie szły, te same siły, które nas pchają, żeby gwałtownie nie odwróciły się w drugą stronę i nie niszczyły nam przekładni. Więc tak ma być. W niektórych większych silnikach również też do, na wstecznym. Wszystko jest ok, wszystko działa, wszystko jest poprawnie. Trzymajcie się i do następnego.